Siemano, z tej strony Merez, a w tym odcinku pokażę Ci, jak wgrać multiplayer do Euro Trucka oraz do American Trucka. Zapraszam do oglądania. A więc tak, pierwsze, co musimy zrobić, to musimy być na stronie Euro Truck Multiplayer. Link będzie w opisie. Musimy się zarejestrować. Potem, gdy się zarejestrujemy, to się będziemy musieli zalogować, będziemy musieli zaakceptować regulamin. I więc gdy już to zrobiliśmy, to dajemy tutaj download. I dobra, jesteśmy tu. Przekierowuje nas na takie coś. Klikamy tutaj download now koło tego filmiku. Przypominam, że multiplayer będzie tylko działał na oryginalne wersje, na wersję Steamową i chyba na wersję pudełkową. Nie jestem pewny, bo nie mam, mam tylko wersję Steamową, ale też raczej powinno działać na pudełkową. No to sobie tutaj otwieramy i mamy ten launcher. Klikamy install trackers. Chwileczkę czekamy. Dajemy tak. I chwilę trzeba poczekać, a wy w tym momencie możecie zostawić jakąś łapkę. OK. Włączył nam się setup. Dajemy next. Dajemy accept, akceptujemy. Next. Wybieramy tutaj, gdzie ma się zainstalować nasz launcher do multiplayer. Ja nie polecam gdzieś indziej instalować. Myślę, że na dysku C najlepiej. Dajemy next. I tak. Teraz jest dosyć ważne. Jeżeli chcemy pobrać multiplayer tylko do Euro Trucka, możemy odznaczyć sobie ETS2, bo to jest American Truck. A jeżeli chcemy pobrać tylko do American Trucka, dajemy tylko do American Trucka, a ETS2 możemy odznaczyć. W moim przypadku to będzie Euro Truck 2, więc sobie odznaczę American Trucka. Dajemy Next. I tak, tutaj musimy wybrać, gdzie jest Euro Truck 2. Folder docelowy. Ja mam na Steamie, więc pokażę Wam, jak to jest. Dajemy Browse, dajemy dysk lokalny C, Dajemy pliki programów. Szukamy Steam. Steam. Szukamy takiego czegoś jak Steam Apps. Common. Szukamy Eurotrucka. Eurotruck. Klikamy i dajemy OK. Dajemy next, next, next i install. No i Eurotruck, znaczy multiplayer do Eurotrucka się nam pobrało, możemy dać finish. To sobie możemy pozamykać. Tutaj mamy Eurotrucka, ten launcher. Otwieramy sobie. OK. I tak. Jest tutaj ten launcher. I na razie musimy pobrać install, zainstalować tutaj dodatki, tak jakby, więc dajemy Available Updates. No i musimy poczekać, aż nam się to zainstaluje. To nie trwa jakoś długo. Jak mi się to zainstaluje, to wrócę do Was. Ok, a więc mi się to już zainstalowało i żeby po prostu wejść na tego multika, po prostu klikamy Launch Euro ets2. I teraz po prostu nam wejdzie w Eurotrucka. No i tak, tutaj musimy dać hasło z e-mail i hasło z Truckers MP. Gdy to klikniemy, dalej sobie poradzicie, po prostu wybierzecie sobie serwer i będziecie mogli grać. A więc to na tyle, trzymajcie się, cześć.